W ciągu arytmetycznym AN czwarty wyraz jest równy 3, a różnica tego ciągu jest równa 5. My musimy obliczyć sumę A1 plus A2 plus A3 plus A4. Wiemy, że czwarty wyraz, czyli A4, jest równy 3. Jeżeli chcielibyśmy obliczyć wyraz trzeci, no to musielibyśmy od czwartego wyrazu odjąć różnicę, która jest równa 5, ponieważ wiemy, że do trzeciego wyrazu trzeba dodać różnicę, żeby otrzymać wyraz czwarty, czyli trzeci wyraz musi być o 5 mniejszy od wyrazu czwartego. 3 minus 5 to minus 2. To jest wyraz trzeci. To jest wyraz czwarty. Teraz obliczymy wyraz drugi. Żeby z wyrazu drugiego dostać się do trzeciego, to powinniśmy dodać 5, czyli od tego odejmujemy 5, 2 minus 5 to będzie minus 7 i to jest równy wyraz drugi. No to jeszcze policzmy wyraz pierwszy. Minus 7, znowu odejmujemy różnicę ciągu arytmetycznego, czyli 5, minus 7 minus 5 to będzie minus 12. No i musimy obliczyć sumę tych liczb. Ponieważ tu są liczby ujemne, to ja to wezmę w nawias. Tak się powinno elegancko zapisywać dodawanie liczb ujemnych. Minus 12 minus 7 to minus 19, minus 2 to minus 21 i plus 3 to będzie minus 18, czyli ta suma jest równa minus 18, czyli poprawna jest odpowiedź C.